Hej, siemaneczko, z tej Profit Pro i w dzisiejszym odcinku mamy nową aktualizację, w której został wprowadzony, widzowie, na szybko. Nowy karabin, nowe bronie, nowe zadania, które będą o 15, widzowie. Jeżeli lubicie takie odcinki z aktualizacji, łapa w górę, subów pod dzwonem, bo 450 subów duża, są nie subskrybuję tego kanału, a warto, bo są fajne rzeczy i widzowie. Wow, słuchajcie, ten, jak to, została wprowadzona, widzowie, nie wprowadzona, zaktualizowana skórka Kratosa, dużo osób, ej, Profit, kiedy Kratos, ej, kiedy Kratos, kiedy Kratos, jak widzicie, w lobby się nic nie zmieniło, a mam szkieleciarę, nie miałem jej, chyba to się tak nazywa, kupiłem <laughs> szkieleciarę, mam 1200 fałdolców na Lewiatana i widzowie, łapa w górę z dzwonem, jeżeli chcecie tylko nową broń challenge, 50 łapek w górę musi być pod tym filmem i widzowie, została zaktualizowana skórka Kratosa, czyli na pewno myślę, że ten Kratos powróci do tego sezonu, także to nie jest fake info, dziś została zaktualizowana, jakby nie została, to by była mniej, ale za to, że została, Epic Games ją przywraca. I widzowie, przejdziemy sobie na kreatywnego, bo zobaczymy sobie nową broń i lecimy, widzę, na Battle Royale, ale nie wiem, czy widzę na Battle Royale, bo nic się jak zmieniło, ale zanim to widzę, zobaczymy nowy sklep. Patrzcie, takie szkieleciara, pieseł powróciły, mamy kociste podej. Ale to nie wiem, widzę, że nie było prawa, no nie widzę, mam mało wyciszoną muzykę. I mamy, widzę, nową właśnie, warto wiedzieć, jest nowa Billie Eilish i jest taki bad boy, patrzcie, bad guy, Boże. Taki wy nie słyszycie, może być prawa autorskie, ale no, jest bad guy i widzowie, on już tutaj pies nowe emotki, ale dobra, widzowie, to jest taki przymrozka, widzowie, przymrozek jest, ja kupiłem sobie przymrozka. Dobra, widzowie, lecimy do kreatywnego zobaczyć nową broń. To w sensie jesteśmy na kreatywnym, lecimy tylko tak. Nie mamy tutaj żadnego gracza, żeby przetestować karabin. Widzowie, jeżeli chcecie nagrać odcinek, to no, podajcie w komentarzach, piszcie. Ja nie mogę akurat teraz nagrałem, bo zaraz muszę kończyć, szybko za was próbuję zmontować i widzowie. Mamy tak, nowy karabin, tak jest, nowy karabin, widzowie, on już był, on już był. Chyba, taktyczny, widzowie, karabin, weźmiemy sobie wszystkie jego wersje, bo to kreatywny został już dodany, myślałem, że go nie ma, weźmiemy sobie od złotej do szarej. Dobra, i coś jeszcze widzę, zobaczmy sobie. Czy wróciły skrzydła i piorun? Tego to nie wiem. Dobra, i mamy, czy nie mamy chyba nic. Widzę fabularne zadania o 15 i chyba tylko tyle zostało dodane póki co. Dobra, tak, mamy 30 ammo. Widzowie, zacznijmy od tego, że tak, jest to bardzo podgłośnione. Teraz tak, weźmiemy sobie ścianę tutaj, pierwsza, dalej weźmiemy sobie tutaj i dalej metalową. Widzowie, one się załadują. Zobaczymy, bo ile bije każda z nich. Przetestujmy sobie, widzowie. Pierwsza taka zaraz zwykła. Taktyczny karabin szturmowy. Automatyczny karabin szturmowy, niewielki rozrzut i słaby odrzut czynią z niszczycielskiego no małe średnie odległości. Teraz możemy. Dobra, czyli widzę niszczycielsko celną broń na małe i średnie odległości, teraz z możliwością modyfikacji, czyli ją można modyfikować jako kulkę i ej, ale czekajcie, ej, ja to kojarzę, w sezonie 8 to było, jak ta szkieleciara, taki był karabin.
Mi się wydaje. Czekajcie, taki... Dobra, może tak, ile on bije, widzowie? Uwaga! Obrażenia 19, pojemność magazynka 30, szybkostrzelność 7 i czas przeładowania 2,42. Dobra, zobaczmy jak strzela. Okej, podnosi się do góry, patrzcie. Ja nic nie robię i patrzcie jak się podniesie. Dobra, zobaczmy widzowie, ile on bije w ścianę. Ściana ta ma ile? 150 HP, dobra. Bijmy i ma 130, no to prawie tam po 19, po 20 widzowie. No dobra, widzowie. Czyli taki szary, okej, tutaj bije po tyle samo i tu w sumie po tyle samo. No dobra, to widzowie, żeby tak, nie przedłużać tutaj jeszcze, bo ja nie mam na naprawę i nie wiem czemu, ale ja... Zobaczmy teraz ile bije karabin zwykły, czyli jak to, no szary, to taki szary, patrzcie, idzie on do góry i tak, czyli szary mamy przetestowany. Dalej lecimy zielony, tyle tak samo oczywiście opis, obrażenia 20, szybkostrzelność 7, czas możemy magazynka 30, czas przeładowania 2,31, czyli o wiele krótszy czas przeładowania niż w szarym karabinie szturmowym. Jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek tylko nowy ten karabin, łapa w górę, 50 łapek w górę, będzie trudny challenge, 50 łapek w górę, dobra, ile to bije, tylko już dobra, zobaczymy, uwaga, ile to bije? Okej, to bije porówno 20. Okej, to tutaj tak samo będzie biło po 20, czyli 280 i tutaj 480. Dobra, czyli widzowie, no tutaj to w sumie to chyba tyle. Dobra, bierzemy tak. I jak on strzela, to jakoś inaczej? Ale widzę, macie taki karabin tu chyba, jeżeli chyba mamy umieściłem, jeżeli nie, to sorry, ale macie taki karabin i on był podobny do sezonu 6. A był taki inny, on też tak leciał, ale też taki sam prawie odrzut miał. Dobra, kolejny przetestowany, dalej niebieski. O, legendarny. Ty, obrażenia 21, pojemność magazynka 30, szybkość 7 i czas przeładowania 2,2. 2,2? Dobra. Ile to bije, widzę? Zobaczymy. Okej, to już bije po 21. Dalej. Nie jestem dobry z matmy, widzowie, także żeby nie było. No chyba dobrze to obliczyłem, widzowie, tak? Chyba to dobrze obliczyłem, żeby nie było. Dobra, dalej lecimy. Tutaj widzowie to weźmiemy ścianą, chyba omijemy tą ścianą właśnie. Czekajcie, widzę, na full letalach dobrze gram, ale jestem tak. Dobra, zobaczmy sobie tu i weźmiemy sobie na obrażenia. Dobra, czyli karabin zwykły i niebieski, no to jest taki fajny kolor, mój ulubiony kolor, napiszcie jaki jest wasz ulubiony kolor. Strzela tak samo, żeby nie było, całe tutaj. No trochę epicki, tu już się zaczynają się te dwie klasy rzadkości. Obrażenia 22, czyli tak naprawdę o ile się różnią od siebie, widzowie. No, różnią się o jeden, no tak mało bym powiedział, mało, ale jak ulepszysz od ciekawe czy jest mityczny, ale chyba nie ma, no nie ma, bo tu by był. Czyli epicki bije obrażenia 22, pojemność magazynka 30, szybkość 7 i czas przeładowania 2,09, czyli 2,42 było, a parek spadł czas przeładowania. Dobra, chyba możemy już zaczynać, uwaga, raz, bije to po 22, no to tu też było po 22. Jeżeli dobrze obliczyłem, widzowie, nie pytajcie jak to obliczyłem, dobra? Dzięki <laughs> i dobra, wyrzucamy ten karabin, a czy jakoś strzela jeszcze?
Czemu to jest taki dziwny widzowie? Strzela tak samo, identycznie widzowie. Dobra, czyli mamy ten karabin i uwaga, złoty, najważniejszy karabin. Tak w ogóle się prezentuje cały karabin się tak prezentuje. Ma 30 ammo, ma raz, dwa, trzy, cztery gwiazdki. No dobra, tak się prezentuje i o, tyle biało, widzowie, biało, dobra. Słuchajcie, co mamy tutaj? Tu mamy obrażenie 23, czyli o jedno obrażenie. Poziom magazynka 30, 7, czas przeładowania 1,98, czyli to jest taki rekord. Dobra, ile to bije? Gościu, ile to bije? Uwaga! To bije po mocno, bije 23 widzowie. Tutaj tak samo, ale zobaczmy, 23 i tutaj też. No dobra, no to widzowie, tyle. Ja tutaj jeszcze zresetuję tę wodę wreszcie. Ja mam, jak widzowie, na solo nie ma co iść, bo na solo to nie zależy, a na kreatywnym to samo. To dosłownie to samo. I widzowie, pokażę wam jeszcze teraz rzeczy, które zostały wpisane na tym i tamtym imprezie. Widzowie, na solo nie idziemy, ponieważ ja już i tak widzowie, no to co zostało wprowadzone, widzowie, Kratos zaknojowany, nowe emotki, nowy wykonawca, nowe darmowe auto, które, znaczy za pieniądze na podłodze, które jest w sklepie, ale sklep omawialiśmy sobie przed odcinkiem, znaczy no, lobby, nowy karabin, czyli Kratos, aktualizacja Kratosa, raz. Nowy sklep, tam wszystkie rzeczy, nawet puszkierciela 2. No, nowy item 3. Nowe jakieś moce chyba, no to tam są chyba też, ale takie moce, że wiesz, wiecie widzowie, troszkę ulepszone, coś pogorszono, to 4. Dalej, zadania fabularne, które będą o 15. Właśnie, kiedy ja to nagrywam, jest godzina, uwaga, 14:36, czyli zostało nam około 24 minuty dotąd, żeby mieć nowe zadania fabularne. No, co ja wam powiem? <laughs> Nic takiego widzę, poczekamy, czyli to jest piąta rzecz i widzę, to jest też takiego fajnego, chyba nic widzowie już. No i dobra, także tyle. Na solo nie idziemy, nie ma co. Zapraszam was na live'a, który się będzie chyba dzisiaj, albo nie, odcinek. Odcinek chcę zmontować ten teraz, co nagrywam, co dla was zmontować. Dobra, tutaj się prezentują o szarej widzowie. A czekajcie, ja sobie wrzucę, ja sobie podporządkuję. Szara, niebieska, fioletowa i złota. Tak się prezentują, o, fioletowa, złota. Tak się prezentują karabiny. Wyrzucam je tutaj widzowie, żebyście je zobaczyli ostatni raz. Tak one się, słuchajcie, prezentują. No i co, widzowie, teraz lecimy do lobby i mi widzę, jeżeli chcecie challenge, tylko nowy karabin szturmowy. Wow, aż widzowie, no. A, ciężko już mówić. Więc zostawcie łapkę w górę, sobie 50 łapek w górę, żeby nagrać kolejny challenge, tylko karabin szturmowy i my się już widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdro, puu!